Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż po małych kuchniach w blokach. Pokażę Wam piękne aranżacje, które udowadniają, że nawet w niewielkiej przestrzeni można stworzyć funkcjonalne i stylowe wnętrze. Przygotowałam dla Was kilka inspirujących projektów oraz zdjęć, które z pewnością pobudza Wasza wyobraźnię. Zaczynamy! 1. Mała kuchnia, białe meble, szare ściany. Projekt wnętrza i zdjęcie. Joanna Nawrocka, JN Studio Joanna Nawrocka. Ta mała kuchnia połączona została z salonem. Zaprojektowano ja tak, aby idealnie wtapiał się w aranżację przestrzeni wypoczynkowej. Zastosowano tu same kolory i materiały, dzięki czemu wnętrze jest niezwykle spójne. Kuchnia ma bardzo mała powierzchnię. Jest w niej jednak wszystko, co niezbędne do wygodnego funkcjonowania. Pojemna zabudowę w kolorze białym i drewna pięknie uzupełnia szara ściana nad blatem oraz szary blat. Ta kompozycja idealnie pasuje do szarej kanapy i mebli w salonie. Aranżację uzupełnia drewniana podłoga zastosowana w całej części dziennej. Druga mała kuchnia, jadalnia przy wyspie. Projekt wnętrza i zdjęcie. Kodoprojekty i realizacje wnętrz. Kuchnia jest częścią otwartej strefy dziennej. Wnętrze zostało tu bardzo dobrze podzielone na określone wcześniej funkcje. W roli podziałów doskonale sprawdziła się lekka ścianka zbudowana z heksagonów. Przylega do niej wyspa z zabudowa oraz składane biurko do pracy. Wyspa z jednej strony posiada dodatkowe szafki, z drugiej wraz z przesłona tworzy opcję otwieranego biurka, a z trzeciej wycięty w blacie łuk łaczy się ze stołem jadalnianym, mówią architekci. We wnętrzu króluje połaczenie bieli z przytulnym bezem. Naprzemiennie rozłożone powierzchnie w tych barwach subtelnie uzupełnia ciepły odcień drewna podłog oraz elementów zabudowy meblowej. 45-metrowe mieszkanie. Jasne i nowoczesne. Małe i wygodne. Trzecia mała kuchnia. Nowoczesne meble. Projekt wnętrza i zdjęcie. Kodoprojekty i realizacje wnętrz. Kuchnia urządzona została nowocześnie i elegancko. Mimo małej powierzchni jest funkcjonalna i wygodna.
Kuchnia pozostaje otwarta, a od salonu oddziela ja tylko azurowa ścianka. To bardzo praktyczne rozwiązanie w tak małym mieszkaniu. Fronty zabudowy meblowej w kształcie litery L mają dwa różne wykończenia. Szafki górne są czarne, dolne zaś i wysoka zabudowa drewniane z wyraźnym usłojeniem. Ten sam rodzaj drewna zastosowano na ścianie nad blatem. Fragment jednej ściany pokrywa natomiast szary kamień. W kuchni mamy też siedzisko z tapicerowanymi panelami. 50-metrowe mieszkanie. Małe, ale wygodne. Nowoczesne, eleganckie wnętrze. Czwarta mała kuchnia. Cegła na ścianach. Projekt wnętrza. Wojciech Polko, współpraca. Patryk Grzegorczyk, Agata Chwalebny, pracownia Dekop. FOT. Radosław Sobik. Kuchnia połączona z salonem urządzona jest w stylu industrialnym z użyciem materiałów i elementów popularnych w estetyce przemysłowej Śląska. Uwagę zwracają przede wszystkim płytki klinkierowe z odzyskanych po rozbiorkach cegieł, które dominują na ścianach. To one budują klimat części dziennej. W kuchni przyciągają wzrok także fornirowane meble w stalowych czarnych ramkach. To kolejny ukłon w fabrycznej przeszłości Śląska. Salon od kuchni oddziela stoł, nad którym znalazło się nadwieszenie pełniące funkcję kwietnika, barku i podręcznej biblioteczki w jednym. Mała kawalerka na Śląsku. Cegła na ścianie i industrialny styl w kuchni. 5. Mała kuchnia. Meble w dwóch kolorach. Projekt wnętrza. Katarzyna Maciejewska, Maciejewska Design. FOT. Dekorialowe w kuchni znajduje się zabudowa meblowa w kształcie litery L. Lodówkę i zamrażarkę zmieszczono w wysokim, drewnianym słupku. Górne fronty mebli mają kolor antracytowej szarości, dolne drewna z wyrazistym usłojeniem. Przy kuchni znajduje się niewielka jadalnia z czarnym stołem z okrągłym blatem. Otaczają go eleganckie krzesła z tapicerka w kolorze czerwonego wina, które w połączeniu z odcieniami bieli, drewna i szarości wyglądają doskonale. Dziękujemy za oglądanie naszego filmu o małych kuchniach w blokach. Mamy nadzieję, że zainspirowaliście się pięknymi aranżacjami i projektami, które pokazaliśmy. Pamiętajcie, że nawet w niewielkiej przestrzeni można stworzyć funkcjonalne i estetyczne wnętrze. Zachęcamy do eksperymentowania z kolorami, meblami i dodatkami, aby wasza kuchnia stała się miejscem, w którym chcecie spędzać czas. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.